W pierwszej księdze Mojżeszowej, w pierwszym rozdziale, czytamy pierwsze słowa, które znajdują się w Biblii i one mają tak wiele treści. Posłuchajcie. Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię, a ziemia była pustkowiem i chaosem. Ciemność była nad otchłanią, a Duch Boży unosił się nad powierzchnią wód. I rzekł Bóg: niech stanie się światłość. I stała się światłość. I później czytamy o tym, jak Bóg kontynuował proces stworzenia, jak mówił kolejne słowa i kolejne rzeczy powstawały do życia. Ale tak szczególnie dotknęło mnie te słowa: i rzekł Bóg, i stało się. To jest nieprawdopodobne, bo czytałem o tym, że ziemia była pustkowiem, chaosem, ale Bóg wypowiedział słowo i coś się stało. Powstało życie, coś zostało powołane do życia. To, czym chciałem się z wami dzisiaj podzielić, z czym was zostawić, to jest to, że Bóg jest Stwórcą, Jego Słowo jest żywe. I nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, że Boże Słowo ma moc do tworzenia rzeczy, których nie ma. Była ziemia pustkowiem, chaosem, ale Bóg wypowiedział słowo i stało się. I być może w moim życiu, może jestem teraz w takiej sytuacji, w takim momencie, w którym wydaje mi się, że moje życie jest jak pustkowie, jak chaos, nic się nie składa, wszystko się sypie. Nie ma w tym żadnego sensu. Zanurz się w Bożym Słowie. Niech to Słowo, bo Biblia nam mówi, że Boże Słowo jest żywe, skuteczne, prawdziwe, ma moc zmieniać rzeczy, tworzyć coś, czego nie było. Bóg powiedział słowo i ziemia powstała. I życie nastąpiło. On może zmienić tą pustkę, ten chaos w naszym życiu w coś, co ma życie, coś, co ma sens, coś, co się układa. Ale ciekawe jest to, że On, zobaczcie, 6 dni wypowiadał słowo i powstawały kolejne rzeczy. Przecież mógł zrobić to na jedno słowo i wszystko by powstało. Ale myślę, że to też uczy nas, że systematycznie powinniśmy przychodzić do Bożego Słowa, systematycznie przychodzić do Boga i nie odpuszczać. A wtedy zobaczymy, jak Bóg będzie wkładał w życie coś, co obumarło w naszym życiu. W coś, co wydaje nam się, że już dawno straciło jakikolwiek sens. Już nie oddycha, już nie wydaje żadnych znaków życia. Ale Boże Słowo, gdy będziemy je studiować, będziemy je czytać, będziemy systematycznie przychodzić do Boga <laughs> przez Jego Słowo, to zobaczymy, że życie będzie pojawiać się tam, gdzie nie było nic, gdzie była pustka i chaos. Dlatego zachęcam Cię, drogi przyjacielu, żeby każdego dnia sięgać do tego Słowa. Niech Boże Słowo mówi, niech Boże Słowo ożywia to, co martwe w naszym życiu. Bo On rzekł i stało się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.